Dzień dobry, dziewczynki.
Dzień dobry.
<laughs> Skończyłyście właśnie warsztaty pierwszego i drugiego stopnia metody dwupunktowej N C K. <laughs> Jak, jak zgodnie kiwają dziewczyny głowami. Czy chciałybyście coś powiedzieć, opowiedzieć? Jak było, Alinka?
Było wspaniale. <laughs> Doznałam e, fajnych, e, e, fajnych e, chwil, dużo się nauczyłam.
Masz... Mhm.
Różnych metod, które pozwolą mi, e, ułatwią mi w życiu e, funkcjonowanie, e, pewności siebie mm, i pomogą mi z moimi problemami.
Funkcjonowanie. A co się zmieniło na samym warsztacie? Była jakaś taka sytuacja, którą sobie przypominasz, którą chciałabyś opowiedzieć?
E,
Zauważyłaś, że więcej widzisz na przykład?
ja zauważyłam, że więcej widzę i bardzo mi pomogła ta metoda ho, hon, Ho'oponopono.
Ho'oponopono. Ho'oponopono, tak. Wybaczyłaś, tak?
E, wybaczyłam sobie, puściłam i e, to właśnie dzisiaj było i aż byłam zdziwiona, że rozpłakałam się i to wszystko puściło mi.
Wybaczyłaś, puściłaś sobie. Mhm.
Uważam, że to było tak i od razu tak e, inaczej się czuję, tak.
Tak inaczej, inaczej się czujesz. Mhm, mhm. Dziewczyny, jak było? Magicznie?
Magicznie, no magicznie.
Fa-
Magicznie bardzo, super, super energia. To po prostu pierwszy dwupunkt, bo ja byłam w trochę przerwę miałam między pierwszą a drugą metodą, więc pierwszy dwupunkt był z taką energią.
Znaczy pierwszym a drugim stopniem, o tym myślisz.
Tak, pierwszą a drugim stopniem.
Mhm.
I pierwszy dwupunkt, jaki robiliśmy w ścieżce, był po prostu z tak dużą energią, jakiej jeszcze nie poczułam. Super.
Okej. Czyli coś się przełamało.
Myślę, że tak. Znaczy z przyjemnością wróciłam do tej atmosfery i do, do grupy, która wie, o co chodzi. I nie trzeba jakby tłumaczyć i przekonywać, że to działa, tylko wszyscy są dwupunktowi <laughs> i kwantowi. Super.
Okej. Czyli, czyli fajnie jest przyjść na drugi stopień po pierwszym, po jakimś czasie. W twoim przypadku tak to, tak to właśnie było.
Też tak. Tak. Poukładało się w głowie to, co na pierwszym i już był czas na przyjęcie nowego.
Mhm. Super. Chciałabyś coś powiedzieć?
Tak, bardzo dziękuję, że mogłam już uczestniczyć w obydwu stopniach w Warszawie. E, Dało mi to dużo rozwiązań na moje pytania i e, wiem na pewno, że będę korzystać z tego codziennie.
Cieszę się bardzo. Dziewczyny, powiedzcie coś od siebie. O, tu więcej jest. <laughs>
O, ja mogę coś powiedzieć, że chyba każdy z uczestników, przede wszystkim powiem o siebie, że każdy czuje się lżejszy, radosny, bardziej szczęśliwy, pewny siebie, optymistycznie nastawiony do życia, emanujący miłością, empatią do siebie, ale do innych ludzi. Będziemy chyba przyciągać takich ludzi do siebie, żeby się realizować, mieć życie pełne radości, sukcesu i szczęścia. I chyba o to chodziło w tym dwupunkcie.
No to jest, to jest oczywiście twoje.
To jest moje, tak.
Potwierdzacie? Podpisujecie się?
Podpisujemy się, tak jest.
Podpisujemy się.
Okej.
Ja bym chciała powiedzieć, że e, każdy z nas ma całą wiedzę wewnątrz. I jeżeli ktoś to wątpi, powinien tu przyjechać.
No.
Fajnie, fajnie.
Bo ja już nie będę wątpić. Ja już wiem.
Okej. Ty już wiesz.
Tak.
Czy do- Tak?
To tak jak ja. Ja przez cały kurs, przez trzy dni płakałam, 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 a dzisiaj się czuję jak nowonarodzona, jakby wielki głaz, kamień mi spadł normalnie z serca, z żołądka, z głowy w ogóle naprawdę. I na pewno powtórzę sobie jeszcze w Katowicach.
Zap- zapraszamy.
Także dwupunkt jest super sprawa, naprawdę.
Zapraszamy.
I zachęcamy wszystkich do udziału i rozwijania się, do bycia z nami.
Tak. Tak.
Pierwiastek męski przyszedł. <laughs>
Tak, ja chciałem powiedzieć, że jeżeli ktoś chciałby odzyskać banana na twarzy, to serdecznie zapraszamy.
Na metodę dwupunktową N C K.
Ja mogę jeszcze powiedzieć, że byłam tym sceptycznym e, egzemplarzem, który nie chciał zostać na drugi punkt e, i na pierwszym, e, na drugi stopień. Na pierwszym stopniu e, poprosiłam o przełamanie barier finansowych e, związanych właśnie tam gdzieś z jakimiś blokadami.
Tak.
E, no i, no i dziewczyny mówią do mnie, przecież ty masz te pieniądze, dlaczego ty nie chcesz przyjść? Ja mówię, no wiem, głupia jestem. No i przyszłam na ten trzeci dzień, tak, żeby rozpocząć drugi stopień dwupunktu. E, I to są najlepiej zainwestowane pieniądze.
To prawda, zgadza, zgadza się.
Super, tak?
Też tak myślę.
Ja chciałam powiedzieć tylko tyle, że przez cały okres mojego dorosłego życia nigdy w życiu nie zrobiłam niczego dla siebie. I przyjazd na te warsztaty, zgłoszenie się i pobyt tutaj, to jest po prostu, nie wiem, mistrzostwo świata. To jest coś, co, co będzie procentować w całym moim życiu. To jest najlepsza rzecz, jaką mogłam dla siebie zrobić.
Wow! <laughs> Dziękujemy Wam bardzo. A jeszcze takie pytanie. Co najbardziej się podobało, ewentualnie co się nie podobało?
Krótko.
Za krótko.
Za krótko.
Za krótko.
Tak, tak.
Więcej ćwiczeń, więcej ćwiczeń.
Jeszcze więcej ćwiczeń.
Piękne było miejsce, które dostarczało bardzo dużo e, inspiracji.
Tak. Mhm.
Tak.
Tym razem byliśmy w, w Teatrze IMKA w Warszawie.
W teatrze Imka. Tak.
Dziękujemy Tomkowi Karolakowi za zaproszenie.
Tak.
Tak, to bar- bardzo na pewno fajne miejsce.
Ja jeszcze powiem, że to były nami- najmilej spędzone y, rodzinne cztery dni, bo ja się czułam tutaj jak w rodzinie.
Cztery dni. A to prawda. Tak, ja też.
Ja się, ja się wreszcie czułam sobą.
Takiej, e, takiej skali akceptacji bezwarunkowej, zrozumienia i braku oceny, to nie ma takiego drugiego miejsca.
Zrozumiana, tak, tak.
Tak.
Ja też uważam, że dostałam od dziewczyn, no nie tylko od dziewczyn, bo Marcin był wspaniały, Piotr był wspaniały, ale, ale dostałam taką i porcję akceptacji i miłości właśnie jak nigdy w życiu dotąd.
Wszyscy. Mhm.
To ja jeszcze dodam, oczywiście potwierdzam wszystko, co mówili moi przedmówcy, nie będę tego powtarzać. Dodam, że jestem absolutnie pewna, że przyjadę na kolejne etapy.
Bo, bo to jest uzależniające.
Okej.
<laughs> Przebywanie w polu serca jest absolutnie uzależniające i to jest chyba jedno z najlepszych uzależnień, jakie można mieć w życiu.
A ja chcę.
Ja jeszcze dodam, że ta rodzinna atmosfera to dzięki nam tutaj obecnym, ale również miejscu magicznemu, jak już Kasiu wspomniałaś, i temu zaproszeniu przez Karolaka, i myślę, że to, to udzielało się tak nam bardzo, że zapraszamy na nasze warsztaty od początku i te za-, bardziej zaawansowane, ale też zapraszamy do tego miejsca, które jest bardzo magiczne i teatr jest naprawdę czymś takim, że warto tu przyjść nawet do teatru, dla samego tego magicznego miejsca.
Super.
A ja chciałam jeszcze też dodać, że po prostu do tej pory się czułam bardzo samotnie, jak zaczęłam odkrywać fizykę kwantową i te różne sprawy, wchodzić w te tematy. Bardzo, bo ja na Śląsku mam wrażenie, że tylko sama ja jedna <laughs> jestem.
O nie, więcej was tam jest na Śląsku <laughs> kwantowych.
Ale tak czułam do tej pory i po prostu naraz zrozu-, jak naraz zobaczyłam tyle ludzi, którzy mówią tym samym <laughs> językiem, co ja, to po prostu byłam najszczęśliwszym człowiekiem i rzeczywiście jak rodzina. Normalnie teraz od-, mówię, odzyskałam rodzinę, normalnie nie mogę stracić jej.
A muszę was pocieszyć, że jest was, że jest was dużo więcej, bo jest nas już tysiące w naszej rodzinie kwantowej. Dziękuję bardzo. I tym mocnym akcentem chciałabym zakończyć ten krótki filmik. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Pozdrawiam was, kocham was. Pa.
Też kochamy ciebie, Kasiu. Pa.